Znajdziesz tu wszystko, przyjacielu.
Coś ci się podoba?
Czy nie masz już wszystko?
Ale tutaj z tego co widzę,
Którzy nigdy nie mają patrz, ale nie dotykaj.
Ty, chodź, chodź, zobacz, co sprzedać.
z tego co widzę, to mam już na mapie zaznaczone, e, gdzie co jest.
Jak śmiesz! To było jedyne w swoim rodzaju.
Mam, mam na myśli oczywiście kradzież kieszeniową, przemoc, tamten, właściwie no zastraszanie przemocą. Tak jak to złapaliśmy naszego zdrajcę.
Chodź! Chodź zobaczyć, co mam! Wszystko nowe! Wszystko w rozsądnej cenie!
Rozumiesz?
Chodźcie zobaczyć, co mam!
Tak. Mam dostarczyć list twojemu znajomemu kupcowi.
Wiesz, z kim się spotkać?
Z tym samym człowiekiem, co zawsze.
Nie waż się zdradzić mojej obecności w tym mieście. Mamy wiele oczu, wiele uszu.
I wiele rąk zdolnych uciszyć tych, którzy za dużo mówią. Dobrze to wiem. Masz moje słowo.
Dobrze, nie zwlekaj więc, czas ucieka.
Najlepsze towary w kraju! Nigdzie nie ma lepszych cen!
Okej, mam.
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie. Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem.
Teraz szybko mm, udać się...
Zrobi komuś krzywdę.
Yy...
Czasy Tamir prowadził karawany między
No właśnie do tego.
Ciekawe, co powie.
Damaszkiem a Jerozolimą. Jednak ostatnio handel kiepsko szedł.
Masz coś do powiedzenia?
Wydawało się, że w Jerozolimie nikt nie chce tego, co oferował, owoców i warzyw z pobliskich ziem. Niektórzy mówią, że gdyby nie Tamir, ludzie Salahadina z pewnością zwróciliby się przeciwko swemu panu. Być może wygralibyśmy bitwę dzięki temu człowiekowi.
Nauczę cię nie... Zobaczymy, o co się bije.
To nie skończy się dobrze. To nigdy nie kończy się dobrze.
Wydaje mi się, że sporo wiesz o Tamirze. Powiedz mi, co planuje.
Wiem tylko to, co opowiadam, nic więcej.
Nie mam zatem powodów, aby zostawiać cię przy życiu, skoro nie możesz mi zaoferować nic w zamian.
Czekaj, czekaj, jest jedna rzecz.
Mów dalej.
Ostatnio jest dość zajęty. Nadzoruje produkcję ogromnej dostawy broni.
Co z tego? To broń dla Salahadina. To mi w niczym nie pomoże, co oznacza, że nie pomoże i tobie.
Nie, czekaj, posłuchaj. Nie dla Salahadina, dla kogoś innego. Herb na broni jest inny, nieznany. Wygląda na to, że Tamir wspiera kogoś innego. Lecz kogo, nie wiem.
To wszystko?
Tak, tak.
Powiedziałem wszystko, co wiem.
Zatem musisz odpocząć.
To miłych snów życzę. Dobra, teraz szybko, bo strażnicy się zaraz orientują.
Kto to zrobił? Powiedz!
Okej, no teraz to już możemy spokojnie się udać e, do biura, aby zabić już jednego z dziewięciu templariuszy, a mianowicie ten pierwszy, pierwsza nasza ofiara nazywa się Tamir. Ale dobra, miesza z tym.
Altairze, dobrze cię widzieć. I to w jednym kawałku.
Ciebie również, przyjacielu.
Przykro mi z powodu tych kłopotów.
To nic takiego.
Prawdę mówiąc, było tu już kilku twych braci. Och, gdybyś słyszał, co oni mówili. Jestem pewien, że zabiłbyś ich na miejscu.
Nic się nie stało.
Tak, nigdy nie byłeś zwolennikiem kodeksu, prawda?
To wszystko?
Przepraszam, czasami się zapominam. Co sprowadza cię do Damaszku?
Niejaki Tamir. Al-Mualimowi przeszkadza jego działalność. Mamy ją zakończyć.
Zakładam, że przeszukałeś teren, żeby lepiej zrozumieć wroga.
Tak. Z tego, co się dowiedziałem, Tamir rządzi sukiem Al-Silah. Zbija fortunę na sprzedaży oręża i pomaga mu w tym wielu ludzi. Płatnerzy, kupców, bankierów. To największy handlarz śmiercią na tej ziemi.
Czy znalazłeś sposób, żeby pozbyć się tej plagi?
Na suku Al-Silah odbędzie się spotkanie w sprawie ważnej transakcji. Mówią, że to największy interes, jaki Tamir kiedykolwiek ubił. Będzie bez reszty pochłonięty pracą. Wtedy uderzę.
Twój plan brzmi dość solidnie. Pozwalam ci wyruszyć. Niech stanie się wola Al-Mualima. Odpocznij tu, zanim się przygotujesz.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No i okej, sprawa załatwiona. Mamy już pozwolenie na y, zabójstwo naszego pierwszego celu z dziewięciu celów. Tak więc cóż, no do boju.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard Jesteś mądry i dlatego przychodzisz do mnie.
Dobrzy ludzie, nie musicie szukać dalej!
Mam wiele wiele zbyt wiele doskonałych klientów.
Mam wszystko, czego można potrzebować!
Proszę pani, błagam.
Może to cię zainteresuje. Cóż,
Błagam tylko o parę monet.
Uważaj!
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedny. Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Okej, jesteśmy na miejscu. Teraz trzeba będzie tylko się rozejrzeć za Tamirem.
Gdybyś tylko zechciał spojrzeć.
Nie obchodzą mnie twoje wyliczenia. Liczby nic nie zmieniają. Twoi ludzie nie wykonali rozkazu, przez co ja zawiodłem klienta.
Potrzeba nam więcej czasu.
Tak brzmi wymówka lenia lub nieudacznika. Którym jesteś?
Żadnym.
Widzę co innego. Powiedz mi, jak zamierzasz rozwiązać nasz problem? Ta broń jest potrzebna w tej chwili.
Nie widzę rozwiązania. Moi ludzie pracują dniem i nocą. Twój klient tak wiele wymaga. A do celu wiedzie trudna droga.
Gdybyś tylko produkował broń tak zręcznie, jak produkujesz wymówki.
Zrobiłem co w mojej mocy.
To nie wystarczy.
Może więc żądasz zbyt wiele.
Zbyt wiele? Dałem ci wszystko. Beze mnie dalej zajmowałbyś się zaklinaniem węży. W zamian prosiłem jedynie, byś realizował moje zamówienia, a teraz mówisz, że żądam zbyt wiele? Śmiesz mnie lekceważyć?
Spokojnie, Tamirze, nie chciałem cię obrazić.
Powinieneś trzymać język za zębami!
Nie, przestań!
Przestać? Ha, ha! Dopiero zaczynam!
Nie, przestań! A, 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 a!
Ała!
Przyszedłeś do mojego suku! Stanąłeś przed moimi ludźmi! Jeszcze śmiesz mnie obrażać? Masz wiedzieć, gdzie twoje miejsce! Nie. Zostawcie ciało. Niech to będzie dla was nauczką. Dobrze się zastanówcie, zanim mi powiecie, że czegoś nie da się zrobić. Wracać do pracy.
<clears throat> Ale ten Tamir jest agresywny, nie wiem, czy mi się uda go pokonać. Ale spróbuję. Zresztą, dopóki nie mam możliwości wyprowadzania kontrataku, to nie zamierzam walczyć z nim tak dosłownie. Jedynie to
Tylko dzisiaj obniżam ceny wszystkiego!
walczyć w cztery oczy, już tak to ujmę.
Chodźcie, chodźcie!
Ukrytym ostrzem go załatwię.
Najlepsze towary w kraju.
Żałosne. Zabiję.
Spoczywaj w spokoju.
Zapłacisz za to. Ty i reszta was.
Wygląda na to, przyjacielu, że to ty zapłacisz. Nie będziesz już czerpać zysków z cierpienia.
Bierzesz mnie za zwykłego handlarza śmiercią, uwieszonego u cycka wojny?
Dziwny ze mnie cel, nie sądzisz? Dlaczego ja, skoro tylu innych robi to samo?
Myślisz, że jesteś inny?
O, ależ tak, gdyż służę szlachetniejszej sprawie niż zwykły zysk. Tak jak moi bracia.
Bracia?
A, wydaje mu się, że jestem sam. Jestem tylko pionkiem. Mam rolę do odegrania. Wkrótce poznasz i innych. Nie puszczą płazem tego, co zrobiłeś.
To dobrze. Nie mogę się doczekać, aż odbiorę im życie.
Co za pycha. Ona cię zniszczy, dziecko.
Okej, szybko uciekać, uciekać.
Nie dasz rady mi uciec! Znalazłem go! Tu jest! Ruszać się! Poddaj się!
Przestań, proszę, robisz mi krzywdę.
Gin, złodzieju! Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Cholera.
Boli!
I dlaczego przychodzisz do mnie?
Przestań, proszę!
Złodzieju! Jesteś
Teraz szybko trzeba będzie się udać do biura, bo oczywiście po zabójstwie każdego takiego celu będzie...
Jeśli Richard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy. Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie.
E, całe miasto będzie zaalarmowane i wszyscy strażnicy mogą nas zaatakować, jak tylko zobaczą, że uciekamy od innych.
To nasze miasto.
Jak tylko poruszamy się szybko, w dziwny sposób.
Zawsze nim było. I naszym obowiązkiem jest bronić go po kres życia.
Według nich. No, coś w tym stylu.
Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni.
Co go tak poruszyło?
Bądźcie czujni, przyjaciele. Szejtan kryje się wszędzie. Obserwując i czekając. Może ktoś go ściga. Robi to z jakiegoś powodu?
Dogonię cię! Gdzie jesteś? Nie, niewierny!
Przybyli! Pamiętaj o planie.
Jest tam!
Aha, zapomniałem jeszcze oczywiście wspomnieć, że gdzieniegdzie w tym mieście mogą znaleźć się ludzie w czarnych szatach, bynajmniej to też zależy od miasta.
Zatrzymamy ich!
E, oni nazywają się bojownicy i oni pomagają nam właśnie e, w zgubieniu przeciwników.
Znalazłem go! Dorwę cię!
O, tutaj chyba będę już musiał walczyć.
Gdzie się ukrywasz? Widzę go! Ja! Nie uciekniesz mi! Gdzie się ukrywasz? Tam, jest tam! Ja! Ja! Ja!
No dobra, wszyscy. I oni oczywiście mają za zadanie, tak jak sk-, e, skończyłem już na tych bojownikach, e, bronić nas, e, zablokowywać przeciwników, żebyśmy mogli spokojnie od nich uciec. No dobra, ale wracajmy do rozmowy właściciela z biurem.
Doszły mnie słuchy o twym zwycięstwie, Altairze.
Z właścicielem biura, chciałem powiedzieć, sorry.
Masz moją wdzięczność i szacunek.
Dziękuję.
Szkoda, że reszta asasynów nadal ma o tobie tak kiepską opinię.
Rafiku, nie obchodzi mnie, co inni o mnie sądzą.
Jak chcesz, Altairze, powinieneś zanieść wiadomość o zwycięstwie Al-Mualimowi. Na pewno ma dla ciebie więcej pracy.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No dobra, i w tym oto sposób kończymy już powoli blok pamięci numer dwa. Nie, numer dwa czy numer... Numer dwa, nie. Chyba numer jeden z tego co pamiętam, tak. Numer jeden. Czy numer dwa, kurde. No patrzcie, no zapomniałem. No dobra, zaraz się zobaczy. No dobrze myślałem, blok pamięci numer dwa. Wychodzimy z Animusa. Okej.
Zajmij miejsce w Animusie, Desmondzie.
No dobra, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dziękuję wszystkim za uwagę, trzymajcie się i cześć.